<laughs> No cześć!
No coś
<laughs> Mogliśmy wcześniej nagrywać, nie? <laughs> Yeah.
nagrywamy kolejną część tej gry House Flipper.
Myślałem, że powiesz Human Fall Flat! <laughs> MDK Human Portal. MDK Human w portach.
I zobaczcie, co zrobię.
Tak, emdave zepsuł grę. Jak zwykle, bo emdave słynie z tego, że lubi psuć gry. Gdy gra czegoś nie pozwala, emdave stara się to zrobić. <laughs> Czasami mu się udaje.
No i... No na przykład...
Wziął młot wyburzeniowy i tak tłukł farbę, aż się przewróciła do góry nogami. Także co się mogło stać z tą farbą, jak się odwróciła do góry nogami?
Nie wiem.
No się mogła wylać. <laughs> Ale co tam? Ważne, że... Czekaj, czekaj, bo zacząłeś grę, co ty robisz? Podłogi tu nie robisz? Co tu masz? Wyspa kuchenna ze zlewem. 01. Wyspa kuchenna z płytą grzewczą, krzesło, lodówka Japan. Japan. Lodówka Japan.
Japan.
Sofa L. Szafka Anna. Dracena. Dracena. My mamy dracenę. Mamy tu dracenę, mamy dracenę w kuchni. Co nie?
Lodówka Japan.
<laughs> Nie wiem, czy się to tak czyta, ale po angielsku to Japan.
Japan.
Made in Japan. Nie, board. Jak to było?
Zobacz, czy wam się podoba? Czy wam się nie podoba ten pokój? Bo mi się bardzo nie podoba.
Śliczny jest. Różowe tutaj połączenie pomarańczowej bieli i tych kafelek tam, to jest po prostu... $560 za taką kanapę obrzydliwą? Dwa koła? Co ona jest? Ze złota? Albo z jakiegoś, nie wiem, z miliarda kolibrów. Musieli ukatrupić miliard kolibrów, żeby wziąć z nich skórę i uszyć tę kanapę. Czemu ty masz wszystko w innym kolorze? Boże, jak mnie to... Boli mnie to. Boli... Ja nie patrzę teraz, nie. Ja się zajmę czymś innym. Ja sobie może w coś innego zagram.
Nie.
Doom. Czekaj, kiedy ty możesz grać w Dooma? Ile ty masz lat?
Nie wiem.
<laughs> A ile od kiedy można grać w Dooma? Pewnie od 18.
No.
No ja grałem, jak miałem możliwość. Nie pamiętam, kiedy grałem w pierwszego Dooma.
10 tysięcy już bym dostał.
Za co?
No za te zlecenie.
No czekaj, możesz dostać... Już masz 11, no stary. Za sprzedaż masz... Też bym tak chciał mieć takie urządzenie, które wycelujesz, sprzedajesz, nie? Bym sobie poszedł na miasto i sprzedawał różne rzeczy. Ludzi bym sprzedawał. <laughs> Ciekawe, kto byłby najmniej wart.
Pewnie... Jeszcze.
Nie mam pojęcia. Politycy? Ja?
Nie.
I tak będzie słychać. Nie, stary, lepiej nie poruszujmy tego tematu. Nie, to jest głupie. Tym urządzeniem można sprzedawać tylko wycelowane przedmioty w tej grze. Całe szczęście. Chociaż... Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Cyk. Cyk.
Cyk dwójeczka. <laughs> Cyk dwójeczka. Ale dalej nie masz tego lepszego młota. Młotu. Młota. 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 Młotowa. A ty jeszcze nie postawiłeś wszystko, bo jeszcze trzeba jakieś podwójne łóżko, regał, krzesło, stoliczek, pomalować.
No wiem tak. I muszę jeszcze pomalować.
Wypłowiała cytryna. Na szczęście na jeden kolor. Tego się nie da zepsuć. <laughs> Chociaż... <laughs> Kto wie.
Jakbym tak się postawił.
A czemu jak malowaliśmy ten pokój na czarno, na grafitowo, antracytowy grafit, to nie chciałeś malować? Wiecie co? On powiedział, że będzie ze mną malował, nie? Ja mu specjalnie przygotowałem taki mały wałeczek, małą kuwetkę, nalałem tam troszeczkę farby, namoczyłem to. Dawid, chodź malować, nie? I Dawid przyszedł. I ja wziąłem ten wafel, ten wałek i mówię, patrz, robisz tak, nie? Robisz, nie? I on tak, ale fajnie, ale fajnie, wziął ten wałek. Nie, ja nie chcę. <laughs> Ja jednak nie chcę. <laughs> Ja tak zostałem z tym wałkiem. Dobra, to trzeba będzie go wyczyścić. <laughs> Także fajnie. Czemu nie chciałeś malować? Nie wyszło to tak, jak chciałeś, tak?
Mhm.
Nie jest to jak w grze, nie? Że klikasz i wszystko wychodzi. Trzeba użyć siły, trzeba odpowiednią siłę równomiernie wykorzystać, żeby to malowało się tak, jak to trzeba.
Mhm. Mhm.
Ale już ci specjalnie wybrałem fragment, którego nie będzie widać, bo za kanapą. <laughs> Tam ci, tu możesz malować. Mimo wszystko nie chciałeś.
Zaczekaj, jeszcze zablokuję tylko drzwiczki.
I co, nie wyjdziemy? Znaczy, nie wyjdziemy. Ty nie wyjdziesz? To się tak?
No i zablokowane, oczywiście.
I co, nie wyjdziesz stąd? Ale bez sens. No nie. To nie, no postaw to jak trzeba.
No i jeszcze docisnę. <laughs> Nie, no dobra.
Fantastico.
Dobra, to niech będzie tu, a tą stronę.
Na środku. A ty to podniosłeś czy sprzedałeś? A za ile by to szło sprzedać?
Nie wiem.
Ziarnko do ziarnka, a uzbiera się więcej. <laughs> Nie pamiętam. Ziarnko do ziarnka, a uzbiera się garstka? Ja cię kręcę, nie pamiętam tego.
Bo ty nic nie pamiętasz.
Czemu mi dogadujesz? Czy ja ci dogaduję?
<laughs> No nie.
Co? Masz jakiś problem, stary?
No ja lubię.
Wychodzimy! <laughs> Żarcik. Przecież ty pewnie do mnie tak wyskoczysz, jak ja będę stary i zgrymniały, nie? Masz jakiś problem, nie? A ja z balkonikiem. Chodź, nie idziemy. Wsadzę ci z balkonika. Nie no, mam nadzieję, że nie. Kuce pasne EOZ.2. Co to znaczy?
Że to lubisz.
Zgasimy światło?
Okej, zgaś.
<laughs> To nara.
No zgaś.
To nie to. Czemu to nie działa? <gasps> Działa!
Zgaś.
<laughs> Nie! <laughs> Nie, bo film zepsujemy. Już tak zepsułem.
Sorry.
No tak, bo ty masz malować. Malujesz? A, malujesz, dobra. Mogę ci przeszkadzać?
Oczywiście.
<laughs> Czekaj. Nie sięgnę tam, mam za krótką rękę. Nie mam tu nigdzie, jest jakaś szuflada czy coś z moimi przeszkadzajkami. Nie mam nic. Nie mam nic. A, mogę ci myszkę odłączyć.
Nie!
Mogę ci myszkę odłączyć.
<laughs>
Klik, nie, dobra, to ma być poważny kanał. To jest kanał tworzony z pasją i my to robimy profesjonalnie, dla was. To jest absolutnie priorytet. Także nie wiem, straciłem wątek, nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Także nie masz się co bać. Także nie ma się co bać.
Mam nadzieję, że tutaj nasz reflektor działa odpowiednio. Nic się nie dzieje. <laughs> A czemu ty w ogóle nie chcesz tej poduszki?
O, robi się... Wow!
Wow, to wygląda jak fazmofobia teraz. Wiesz?
Jak taki horror.
No, fazmofobia to jest akurat horror w takim domku. A czemu właściwie zgasiłeś światełko? Już noc przyszła?
No już tak. O, jak ładnie.
A, to jak za długo robisz, to nocka przychodzi?
No.
Powinny tu jeszcze być takie wskaźniki jak głód, pragnienie, zmęczenie, potrzeby fizjologiczne. Nie?
Co, czyli...
Że musisz iść do toalety, nie? Bo na przykład robisz za długo, nie? Albo wypiłeś dużo kawy, żeby robić dłużej, to ci się podnosi pasek dla twórców. To jest świetny motyw dla twórców. Musisz się tutaj żywić i survival. I musisz zdobywać kawę, musisz wyjść na dwór, zasadzić tę kawę i wtedy tę kawę <laughs> możesz ją spalić, możesz ją...
Nie, nie, twórcy... Nie, twórcy nie róbcie tego.
Tak! Funkcje survivalowe w takiej grze.
Nie. Nie, twórcy...
No bo to jest nierealne. Cały dzień malujesz i dalej malujesz, biegasz i tylko sobie latarkę na czoło zapodałeś i dalej malujesz. Ty myślisz, że to tak fajnie cały dzień robić? Stary, przecież jak ja robiłem tutaj remont, to ja w kuchni siadałem na podłodze, bo ja nie byłem w stanie. Kurde, zerwało mi się, to znaczy, żebym już nie gadał. <laughs> To był znak. Sorry. Sorry.
Nie, no poważnie, byłem taki zmęczony, że ja siadałem w kuchni na podłodze, na kafelkach i jadłem suchy chlebek. Pięteczkę sobie tam dłubałem, tak, bo byłem taki zmęczony, bo mnie nogi tak paliły, piekły.
A go nie palą, <laughs> tylko całymi dniami pracuję i pracuję.
Wyobraź sobie, przypomnij sobie moment, w którym najbardziej cię bolały nogi.
Na przykład jak wchodzimy w górę.
Na przykład. Przypomniałeś?
Mhm.
I pomnóż go razy 6. Tak mnie bolały te nogi. <laughs> Mocno, nie? Co nie? Co nie? Razy 6. To jest tyle. Kurczę, miałem być zabawny, a nie wyszło. Chciałem być fajny i nie wyszło. Ale nie, poważnie, tu powinno być jakiś taki wskaźnik zmęczenia.
No bo to... A nie mów, żeby to twórcy robili. Bo naprawdę.
Twórcy, no na pewno twórcy nas oglądają teraz, nie sobie myślą, dobrze mówi, tak, zrobimy zmęczenie, pasek zmęczenia, kawy, co on tam jeszcze mówił? I siku. <laughs> Że jak za dużo wypijesz kawy, to nie dość, że musisz wychodzić do toalety, to jeszcze musisz maczać pędzla w tej farbie, znaczy pędzla wałka. <laughs> Wałka musisz maca. <laughs>
<laughs> Tak.
Ja już nic nie mówię. Nie, absolutnie nic. Nie, ile to już trwa? Boże, za krótko. Czemu szafę masz na środku pokoju?
A bo na razie nigdzie indziej nie mogę dać.
Ale tutaj wystaje ten róg. Nie, Boże, jak to wygląda. Nie, daj te łóżko tu. Tu daj te łóżko. Tam, gdzie te szafy. Tak, tak, bo widzisz, one wystaje troszeczkę. O. No, okej. Niech będzie tak.
No gdzie to mogę postawić?
A postałeś tam. Tu.
Tutaj maksymalnie.
Brawo. Bravissimo. Szafę tu. Tak jest. A możesz obok łóżka ją postawić. Zmieści się. Przynajmniej wygląda na tyle, żeby się zmieściła. Nie zmieści się? Nie? Może stoisz tutaj, czy coś? O.
Nie zmieści się.
Kurczę, kołderka zawadza. Przez kołderkę nie wciśniesz tam. <laughs> Okej. Dobrze, że jak ja zostawiam szafę, to nie mam kołdry przy łóżku, nie? Co za badziew.
Skupienie, poziom 154. <laughs> Pięknie. Kalaksa. Regał, jak on się nazywa? Regał Kal. <laughs> Kal. To nie jest Kallax. Nie, nie, nie. Czy tę grę wyprodukowali Chińczycy? Kallax. Bo w Ikei ten regał się nazywa Kallax, co nie? A oni go nazwali Kal. Kal. <laughs> To nie jest Kallax, to jest Kal. Przy łóżku. Białe jeszcze. Czemu to robisz białe?
Bo nie wygląda.
Ale wszystko masz czerwono-żółte. I w ogóle takie szafki się stawia po obu stronach łóżka, bo to są szafki nocne, a nie szafka przy szafce. Łóżko z boku. Dobra, zostaw już to. Dobra, dobra, dobra. Zostaw. Połóż ją. Odłóż. <laughs> Ogólnie widziałeś, jak mamy w sypialni? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, czy tylko wpadasz, rozwalisz pościel i wybiegasz. <laughs> Widziałeś, że mamy szafki po obu stronach łóżka?
Zobacz, tata, tak się wchodzi tu.
No to daj tego kalaksa tu albo tu. Tu masz przecież dużo miejsca.
Ale
Muszę sobie trafić. Tu możesz sobie to postawić. No tu. No. No widzisz. Widzisz. Fotel, a biurko też jest. Biurko też jest.
narożne to jest.
A, to biurko daj tu. A kalaksa za chwilę wymyślimy, gdzie dać. Jeszcze, jeszcze. Brzydkie biurko, nie? Brzydkie. Ja bym nie chciał takiego. <laughs> Skupienie. Emocje sięgają zenitu. Ustawione jest droga. Fantastycznie. I czarne krzesło. Takie ustaw. Niech siedzi w drugą stronę. Albo to. Aha, że tak droga będzie siedziała. No dobra, okej. No. Pięknie. Pięknie. Już. Za głęboko. Nie zmieści się. Nie, nie, nie. To jest Amerykanin. Oni ważą 200 kilo.
Zobacz, zaczekaj, użyj. Nie mogę teraz tego zrobić.
Czekaj, czekaj. Tu? A tu? Po prawej stronie biurka? Po prawej stronie...
Jest okej, tata.
Nie, wystaje!
<laughs> Nie wystaje.
Jak ten diabeł tasmański, nie? Nie tu!
Zakończę na 18 tysięcy dolarów.
Dobra, zostaw.
18
18 koła zostałeś za to?
tysięcy dolarów.
To jest te mieszkanie, gdzie pomalowałeś ten pokój jak markizę z lodziarni i dostałeś za to 18 tysięcy dolarów?
<laughs> No, chyba tak.
To jest prawie 20 tysięcy złotych. To jest tak, jakbyś dostał prawie 80 tysięcy złotych za to. Stary, stuwa za taką kaszanę, ja jadę do Stanów. <laughs> Malujemy ten szajs. Co nie?
Nie? Nie? Czyli życie to nie gra. No, do bani. Nie? Szkoda, że życie to nie gra. Że są save'y i w ogóle. Co robisz? Punkt umiejętności masz. Zostają ci szlaczki.
Ej, teraz nie mogę.
Szlaczki ci <laughs> zostają, jak za szybko jedziesz. Co ja tam pod tym biurkiem? Co tam się dzieje? Szybkie rączki. Widzisz, niektóre... Nie, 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 wrzucenie się... Nie, to... Ja bym wziął daleko zasięgowiec. Albo szybsze sprzątanie. Ale sprzątanie w sumie tylko klikasz, nie?
Mhm.
I to jest bardzo szybkie. Przepraszam. <clears throat> Mam nadzieję, że nikt nie ogłuchnął.
Tak, mam nadzieję. Co ty robisz?
Stukam. Bonanza. To był kiedyś taki stary western. Wiesz, co to western?
Oczywiście, że nie.
To taki film o kowbojach.
Gawej!
Kowboje nie robią sz, tylko pif-paf. Pif-paf, oni robią pif-paf. Oni, to jest film o pomywaczach, ci się coś pomyliło. Pomywacze okien z Dzikiego Zachodu. Psiu, najszybsze szmaty na Dzikim Zachodzie. <laughs> Ty jesteś najszybszym. <laughs> Nakręcimy western. O Dawidzie. Najszybka myszka. Powiem ci, że mnie...
Co to się...
No lampki, daj spokój lampkom.
A.
Patrz, nawet pasują do koloru. Podłoga nie pasuje. Jaki niebieski ten pokój, jak w tej bajce Toy Story, co nie? Jeszcze chmurki tam czaśniej na tych ścianach.
Mhm. Ej, a to... Zaczekaj.
<laughs> No. A że na ścianach?
Ściany.
Ściany, chmurki. Panele ścienne. Nie ma chmurek, ale nas oszukali. A tapety? Może na tapetach będzie bardziej, wiesz?
Zaczekaj. O, dobra.
Patrz, dinozaury, są gwiazdki, chmurki. Są chmurki, ale ciemne.
Ale to jest dziecięca.
No. No i? A to jest pokój? Jaki to jest pokój?
Nie wiem, ale jakiegoś faceta.
15 metrów. Skąd wiesz?
No nie wiem, chyba.
3 na 5 metrów. Duży pokój. Duży. Kurczę, stary, wyprowadzamy się na chatę, co? Nie wiem, co zrobimy. Będziemy pożyczać, kraść albo zabijać. Nie wiem. <laughs> Ile teraz chaty kosztują? Nieruchomości teraz skoczyły w górę, nie? Nasze mieszkanie pewnie jest warte z pół bańki.
No bo też z jakiś tam, to był film czy bajka, że tam, bo jest też tu można tu kupić też dom z tego filmu. Pamiętasz, nie?
Aha. Kevin sam w domu?
Mhm.
Tak wyglądał. I było nawet tak jakby nawiązanie nazwy do tego, nie?
Bo było tam napisane sam dom.
Sam dom? Czy coś takiego?
<laughs> No.
Czyli twórcy gry sobie jaja robią. Fajnie, fajnie. Lubię takie odnośniki ciekawe. Zabawne.
<laughs> Bardzo zabawne. Przesadziłem.
Nie, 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 co ty, nie.
Serio?
Pomaluj do końca i będziemy się żegnać. Szybko. Pokaż jak szybko, jakie masz szybkie rączki. Najszybsze rączki, najszybszy wałek. <laughs> Największy wałek na Dzikim Zachodzie. Wałek ogólnie mówi się, jeżeli ktoś wciska kit komuś. Albo jak coś nie wyszło. No, kiedyś się tak mówiło, teraz już się chyba tak nie mówi. Ale wałek! Jak coś nie wyszło, albo coś jest nie tak. Wiesz.
Skończyłem malować! Tylko zamontuję kaloryfer.
emdave zdobył osiągnięcie Toy Story.
Tylko zamontuję kaloryfer, okej? Zamontuję tylko kaloryfer.
Ty kumpla we mnie masz. <laughs> Ty kumpla we mnie masz. Ty, może rzucimy tutaj ten... Ale ja bym musiał nad tym siedzieć. Ja bym musiał siedzieć...
Dobra, i tym akcentem zakończymy.
Dobrze, może tym akcentem sobie wrócimy. Wrócimy do studia nagrań. Nie, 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 <laughs> nie. Dobra, F9, nie. Jesteśmy tu, gdzie trzeba, jesteśmy. Dobrze.
<laughs> Jesteśmy w studiu.
Tak? Ale spróbuj zrobić tak, jak ci mówiłem. My nie jesteśmy tu, my jesteśmy tutaj.
<laughs>
<laughs> Tak, no, jesteśmy, no.
Jesteśmy tutaj, a nie tam.
My jesteśmy tutaj, ale jak ktoś patrzy, to jesteśmy tam. Nie, tu. Czekaj, bo jak ktoś ogląda... Nie. Aaaa! <laughs>
<laughs> Ale zawsze jesteśmy, jak nagrywamy, to zawsze jesteśmy tu.
Dobra. Zawsze jesteśmy tutaj, chyba że nas nie ma. A jak nas nie ma, to jesteśmy gdzie indziej. I... Dobra, żegnamy się z wami, bo już jest późno. Już jest późna godzina, a ty jeszcze świrujesz. <laughs>
Mhm.
Czy ty wypiłeś moją kawę znowu? <laughs> Gdzie jest moja kawa? Nie, a Dawid to... Nie, nie, tato, nie, ja nic nie piłem. Dobra, trzymajcie się, nie przedłużamy. Pa, pa, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
U, za szybko to <laughs> robi. Dobra, na razie, cześć. Bye.
Pa!